W programie historycznym Czesław Olejnik przybliży nam zamierzchłe dzieje parlamentaryzmu szlacheckiego na terenie Polski.
Dzień dobry Państwu. Przepraszam, że w czapce, ale pod czapką mam opatrunek. Chciałem dzisiaj Państwu powiedzieć, jak obradował parlament Rzeczpospolitej Szlacheckiej. Mówiliśmy ostatnio o wyborach tych posłów na sejmikach, a dzisiaj przejdziemy do samego już obradowania. Na początek chciałem Państwu pokazać, jak, przypomnieć może, jak wyglądała wtedy Rzeczpospolita Szlachecka, a więc Polska przedrozbiorowa, jakie ogromne tereny obejmowała. A więc to jest, proszę Państwa, tak olbrzymi teren. Jak za chwilę jeszcze raz powtórzę to. Tu mamy, proszę Państwa, Gdańsk. Szczecin jest poza granicami Polski, jest pod wpływami Marchii Brandenburskiej. Granica zachodnia wtedy była granicą bardzo spokojną. No i tu mamy dalej na południu tak samo jak dzisiaj szczytami gór biegła, ale potem już na wschodzie dalej się rozciągało. A więc było Podole tutaj i cała Ukraina. O, tutaj jest rzeka Dniepr wpadająca do Morza Czarnego, a jeszcze daleko, daleko za tą była granica wschodnia. Państwo oglądaliście albo czytaliście trylogię, zwłaszcza Ogniem i Mieczem, jak i pana Wołodowskiego, to tutaj było to wielkie na Zadnieprzu, to imperium księcia Wiśniowieckiego, Jaremiego. No i dalej tutaj jeszcze na wschodzie, daleko tutaj Moskwa, dalej cała Białoruś, dzisiaj to tu była, dalej tu mamy Inflanty, które podlegały, to było Lenno Polski. Potem tutaj była Kurlandia, gdzie książę był też lennikiem Polski. Tutaj Litwa, Łotwa wchodziło w skład Rzeczpospolitej Szlacheckiej. No i dostęp do morza duży był, a tutaj mamy Księstwo pruskie. Później powstało tu królestwo, ale najpierw to była ziemia krzyżacka. Później to było część włączona Warmia do Polski, a tutaj resztę jako książę pruski, ostatni wielki mistrz, był hołdownikiem Polski. Na tych ziemiach wszystkich tutaj wybierano, to jak mówiłem, na tych sejmikach posłów. Tu było stosunkowo blisko. Ustanowiono, że Warszawa będzie bardziej takim centralnym punktem dla korony, to są tu te tereny, to owszem było, ale tutaj ci mieli też bardzo daleko, więc znacznie wcześniej musieli już wyruszać, by zdążyć na termin. Termin posiedzenia Sejmu wyznaczał król. No i zgodnie z przyjętym później prawem, co 2 lata musiała się odbyć sesja i trwała 6 tygodni. Przez to, co uchwalono, to były konstytucje. No i potem zatwierdzano jednomyślnością. Co to znaczy jednomyślnością? Że ci wszyscy posłowie wyrażali zgodę. Gdy była ta demokracja szlachecka, to wszystko było dobrze. To był okres, złoty okres wieku kultury polskiej. To była szlachta wykształcona, władająca doskonale łaciną, oczytana i ci posłowie reprezentowali wyższy poziom i patriotyzmu, i wykształcenia. Ale później, w połowie wieku XVII nastąpi załamanie się, nastąpi rozwichrzenie. Dużo wejdzie posłów takich niewykształconych, gołoty szlacheckiej, tu z Podlasia i Mazowieckiego, całego województwa. I oni będą obniżali ten poziom, aż wreszcie dojdzie do zrywania posiedzeń sejmowych. Parlament Rzeczpospolitej Szlacheckiej składał się z dwóch izb. Senat to byli urzędnicy, wyżsi urzędnicy z terenu, z dworu królewskiego i oni byli z nominacji, tu z naszego terenu. Przypomnę jeszcze, byli kasztelanowie, to z Przemętu, z Krzywinia, ze Śremu, no potem ze Zbąszynia.
I oni byli członkami Senatu, a więc Senat to byli urzędnicy i oni byli mianowani. Posłowie natomiast byli wybierani na tych sejmikach. Izba poselska to posłowie, tak jak mówiłem. I teraz było pierwsze posiedzenie wspólne razem Senatu i Sejmu. Otwierał je król. Potem obradował osobno Senat, osobno obradował Sejm. Czasem się zbierali wspólnie dla uzgodnienia jakiegoś zagadnienia albo stanowiska wobec propozycji królewskich. Gdy potem już pouzgadniali, to znowu przyjmowali na wspólnym posiedzeniu to jako zbiór pewnych praw albo jakiegoś przepisu tylko jednostkowego. I to była konstytucja. Potem to wszystkie w ciągu 6 tygodni uzgodnione, przegłosowane, stanowiły konstytucję z tego a z tego roku. Stany sejmujące. Takie pojęcie było również wtedy używane. Stan to były 3 stany. Król jako jedna osoba, ale władca, stanowił stan. Drugi stan to był senat, a więc ci wszyscy urzędnicy wyżsi. I trzeci stan to była Izba Poselska. Sejm rozstrzygał wszystkie ważniejsze sprawy, zwłaszcza od konstytucji <clears throat> Nihil Novi, która została uchwalona w 1505 roku, to znaczy nic nowego bez zgody szlachty, a więc przez swoich tutaj posłów wybieranych, król nie może nic uczynić. Potem sejmy były koronne. Potem już po połączeniu się w Unii Lubelskiej, to co pokazywałem, te tereny ze wschodu weszły i to one również miały swoje najpierw sejmiki, no a później te sejmy. <clears throat> Dla korony odbywały się w Piotrkowie, tutaj, a dla tych ze wschodu było to w Lublinie.
Sejm elekcyjny. Skończyła się dynastia Jagiellonów. Wtedy wybierano też już królów, ale zawsze z tej samej dynastii i to najstarszego. Ci królowie z dynastii jagiellońskiej byli tu wybierani, ale byli dziedzicznymi władcami na Litwie. Gdy zmarł ostatni z nich, Zygmunt August, no to wtedy Unia Lubelska zawarta między przedstawicielami Litwy a Korony powiedziała, że też ma nadal się te dwa państwa łączyć i mają posiadać wspólny sejm, wspólnego władcę, króla, który równocześnie będzie wielkim księciem litewskim. Elekcja. No, pierwszym został wybrany książę Andegaweński z rodu królewskiego we Francji, ale po roku tutaj urzędowania uciekł z Polski do Francji na wieść o śmierci swojego brata, po którym przejął władzę. Czekano na niego rok, potem znowu prymas Polski, ten interrex, zwołał nowy sejm elekcyjny i wybrano następnego króla. Wśród różnych kandydatów był książę siedmiogrodzki, Stefan Batory. Dla mnie bardzo wspaniały władca i większość historyków tak też uważa. On bardzo zorganizował władzę w Polsce. No, zorganizował armię, piechota wybraniecka, no, ostateczne wykształcenie husarii. Dalej był na to rozpoczął wojnę z Moskwą, ponieważ Moskwa chciała odebrać Inflanty, dążyła do dostępu do morza. I tutaj okazał się dobrym administratorem, uregulował podatki, ściąganie tych podatków. Wtedy Rzeczpospolita wystawiała 50-tysięczną armię. No ale po 10 latach zmarli i szkoda dla Polski i znowu odbył się następny sejm elekcyjny. I tak było dalej, aż później zaczęto, że szlachta mogła wybierać sama Oczywiście najwięcej to było tych szlachciców z Mazowsza i Podlasia, bo mieli najbliżej do Warszawy i chociaż nie w samej Warszawie, bo Warszawa była w ten czas małą miejscowością, ale tam na zachód, Wola, już dzisiaj dzielnica Warszawy, to tam zbierała się na polach szlachta i wszyscy głosowali wtedy za tymi kandydatami albo przeciwko innym kandydatom. <clears throat> Potem był Sejm koronacyjny, to on był w Krakowie, bo tam się odbywały koronacje wybranych królów. Mankamentem tego systemu to były instrukcje sejmikowe. Takie instrukcje otrzymywał poseł od swoich wyborców, byśmy dzisiaj powiedzieli. A wybierali go oczywiście szlachcice. A więc reprezentował interesy szlachty. To nasi tu właściciele Kębłowa, Widzimia, Powodowa, Wronia, Wolsztyna, Komorowa głosowali, wybierali posła w Kościanie i jemu dawali instrukcję. Na to, na to masz się zgodzić, na to, na to nie. No i potem po sejmie znowu ten poseł wracał tutaj do Kościana i tą szlachtę z tego powiatu kościańskiego informował, co na Sejmie uchwalono. Gazety dopiero się pojawiły w XVII wieku i to były nieliczne gazety. A więc tylko ta relacja ustna tego posła była materiałem, który otrzymywała szlachta z tego naszego powiatu. Liberum veto, o którym już trochę wspomniałem, czyli wolne nie pozwalam, nie zgadzam się. I to mógł wykrzyknąć jeden poseł, że nie zgadza się. To było na początku nie do pomyślenia, żeby ktoś sam zaryzykował takie uprawnienia, co prawda, ale przecież była szlachta bardziej wykształcona.
W 1652 roku poseł Władysław Siciński za podszeptem części magnatów, podobno Radziwiłłów, krzyknął, że nie zgadza się, krzyknął weto, nie pozwalam, ale tym wywołał tak oburzenie, że szlachta wybiegła ze sali, z szablami goniła go aż na Pragę, no i podobno znalazł schronienie u Radziwiłłów. To było oburzenie, ale potem już się przyzwyczajono i coraz częściej któryś z posłów korzystał z tych uprawnień. Od 1652 do 1764 w tym czasie zerwano Sejm 42 razy. To jest 60% sesji sejmowych zostało zerwanych przez to liberum veto. Najczęściej to było właśnie z popuszczenia któryś z magnatów. Część magnatów była powiązana z dworami sąsiednimi, europejskimi, a nawet niektórzy na ich zlecenie. Dalej, za ich pieniądze nie dopuszczali, by na Sejmie zapadły uchwały, zwłaszcza te, które miałyby uporządkować prawo, bezpieczeństwo, spokój w państwie. Aż wreszcie to się zakończyło trzecim, ostatnim rozbiorem Polski. Wtedy już nie było Sejmu. On się na krótko, to był rok 1795. Na krótko znowu Sejm ożył, ale już mniejsze też rolę odgrywał w Księstwie Warszawskim. Po upadku Księstwa Warszawskiego Sejm, ale już też jeszcze okrojony bardziej, istniał w Królestwie Polskim. Wtedy to w 1815 roku na Kongresie Wiedeńskim z części Księstwa Warszawskiego utworzono Królestwo Polskiego i każdy car był równocześnie królem Polski. Na naszych ziemiach, mówiliśmy, dostało się to pod panowanie pruskie jako tak zwane Wielkie Księstwo Poznańskie. Tu był Sejm w Berlinie, a tu dalej były też sejmiki łączące kilka powiatów. Na tych sejmikach wybierano posłów do Parlamentu pruskiego. Ale była jeszcze Izba Panów tutaj, to była taka dla tych właścicieli, większych właścicieli ziemskich. Takim jednym członków tej Izby Panów byli nasi tutaj przedstawiciele grajewscy, a później nawet ostatni Mycielski. A więc tak Rzeczpospolita Szlachecka rządziła się aż do upadku, do 1795 roku. Ja się z Państwem żegnam. Do widzenia.